No co pani?
Z czym?
No co mi pani sra tu nim pod moim oknem?
To przecież tylko pies tylko.
To co, że pies? To ma mniej gówniane gówno od człowieka? Poszedł!
Spokojnie, Bobik, spokojnie.
A jak ja bym tak nasrał pod pani oknem? Pod panią!
Co pan?
A sram jak pani pies.
Chyba ma pan coś z głową.
Psy obowiązuje taka sama dyscyplina i reguły współżycia jak ludzi. Wolność jednych nie może być kosztem drugich.
Czuję?
Au, czuję!
Czuję?
To najbardziej jebie. Dziś prawa, a wczoraj lewa.
Czuję?
No przecież igły to są.
Czuję. Czuję?
Tak.
Prąd czuję?
Czuję, wnerwia mnie to dzisiaj.
Akupunktura dobry prąd.
Ała!
Czuję boli.
Jak cholera.
Boli czuję.
Ała!
Leży 20 minut, nie rusza palcem.
Co mi będzie pierdolić ta żółta kukiełka?
Jezu!
Palce rusza.
Kurwa, trzymam sztywną nogę.
Rusza sztywna noga. Ile lat ma?
49, 7 razy 7.
Będzie żył 77.
Już to widzę.
Się nazywa?
Miauczyński Adaś, Adam.
Jamnika się boi, głupek!
Sama jesteś durna.
Ty gnoju! Kalekę kopiesz, inwalidę, ty! Jezu! O Jezu! Zabił mnie! Marian! Józek!
Jeszcze mnie tu zabiją te miejscowe lumpy. Jakby co, to się wyprę. Albo zgolę wąsa. I znów zachowuję się kurwa nieasertywnie. Ja pierdolę. Czy jestem wariatem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurwa, nie pocałowałem stópki Jezuska przecież mojego przed wyjściem.
Zasłoń.
Co ty? Wariatka.
Sam jesteś wariat. Nie będzie panu przeszkadzać, jak zasłonię.
Ale po co jest biały dzień? Samo południe, czwarta po południu, wrzesień, nie ma szóstej jeszcze.
Ech, ty wariatka jesteś. Tylko wstyd przed ludźmi tylko.
To ty jesteś wariat.
Po co ty chcesz zasłaniać, wariatko? Biały dzień, samo południe, czwarta po południu. Wrzesień, lato, pan mówi, jeszcze szóstej nie ma.
Nienawidzę cię!
Ostatni. Ostatni.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
W nocy sobie śpię, śpię, śpię.
Jak kury.
Ja też, ja też.
A w dzień sobie chodzę, chodzę.
Ja, ja.
Żona. Wodzirejka, głupia pizda.
No, śniadanie jem, jem, jem.
Tak, tak.
A w sklepie kupuję, kupuję.
Tak, super.
No, śniadanie jem, jem, jem.
Tak, tak.
A w sklepie kupuję, kupuję.
Tak, super.
Skąd się biorą te koszmary? Wypłosze wytupy spod krzaka.
Umówił się, umówił, umówił.
Ja nie.
Całuję, całuję, całuję.
Ekstra.
Umówił się, umówił, umówił.
Ja nie.
Całuję, całuję, całuję.
Ekstra.
Umówił się, umówił, umówił.
Ja nie.
Próbuję im złapać. Na zegarku 10 sekund bez gdakania, ale się nie udaje. Ani 5. I tak 3 godziny 48 minut każda. Razem 11 godzin 24 minuty.
Całuję, całuję, całuję.
Ekstra.
Tępe cipy. Raszple z drutu, nieuki jebane. Tylko czekam na to.
Czy byłby pan tak uprzejmy i pomógł mi zdjąć bagaże?
Nie.
Słucham?
Po prostu nie. Mi kto pomaga?
Jest pan mężczyzną chyba.
Ale ja jestem za pełnym równouprawnieniem kobiet. Gorącym zwolennikiem jestem. A pani jest przecież w pełni równouprawnioną kobietą.
Pan to za to chyba nie jest w pełni mężczyzną.
Widzicie w nas mężczyzn w pełni, przypominacie sobie tylko, jak trzeba wynieść śmieci, kontakt naprawić, zwolnić miejsce w tramwaju, autobusie. Nie jestem już w pełni mężczyzną, bo nie ma takiej potrzeby. Pani jest w pełni mężczyzną, za to.
Odkąd mój umysł myśli i sięgam pamięcią, to te klapy zawsze opadały. A dlaczego? Bo przez dziesiątki lat jedni bezmyślni kretyni pod kierunkiem innych bezmyślnych kretynów umieszczają muszle klozetowe w pociągach tak blisko ściany, że klapa po podniesieniu nachylana jest ku muszli i puszczona musi opaść. Dziesiątki lat, Jezu Chryste Przenajświętszy. A jeśli Polska, to właśnie ta ojszczana klapa.
Dzień dobry sąsiadowi.
Przepraszam.
Witam sąsiada. Nareszcie słońca trochę. Słońce wyszło w końcu.
Przepraszam.
Słoneczko zaświeciło. Słońce!
Co słychać?
Nie udało mi się życie, zmarnowałem. Uciekłem od pierwszej, jedynej miłości. Potem ożeniłem się bez miłości. Jedyna istota, którą kocham, mój syn, wychowywał się w piekle mojego małżeństwa. Tak jak ja wychowywałem się w piekle małżeństwa moich rodziców. A myśl, że mój Sylwunio będzie tak samo nieszczęśliwy jak ja, łamie mi serce. Praca, która była moim powołaniem, okazała się udręką za grosze. Zabija mnie samotność, którą sam sobie zgotowałem. Nikt i nic mnie już nie czeka. Nie widzę przed sobą przyszłości. Jestem w proszku, w rozsypce, wypalony, rozmontowany. Śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem. Muszę przystanąć w biegu, chociaż nigdzie nie dobiegłem. I odpocząć. Odpocząć za wszelką cenę.
Aha. Nie słyszę w ogóle. Słuch mam dobry, ale tylko szum słyszę.
Może to możesz, szum może.
No to, bo żona mnie schepie.
No to.
Miłego wywczasu.
Dziękuję.
Mimo wszystko, co za ulga.
Nie ryzykuj, by twój rycerz poczuł na ustach twój łupież.
Szkorbudent Total czyści totalnie.
Fajos?
Nie, chujos. Gdy w towarzystwie powietrze zepsujesz, antyprykator cię uratuje.
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
Wyciąg z fiuta.
Wyciąg z fiuta. Twoim zapachem.
Anizwak Vaginex to o 40% lepszy trening mięśnia kegla warg sromowych i zwieracza odbytnicy.
Gdy wieczorne zgasną zorze, zanim głowę
Do snu złożę, modlitwę moją zanoszę Bogu Ojcu i Synowi. Dopierdolcie sąsiadowi.
Dla siebie o nic nie wnoszę, tylko mu dosrajcie proszę. To ja jestem Polak mały, mały, zawistny i podły.
Jaki znak mój, krwawe gały, oto wznoszę swoje modły do Boga, Marii i Syna.
Zniszczcie tego skurwysyna, mego rodaka, sąsiada, tego wroga, tego gada. Żeby mu okradli garaż, żeby go zdradzała stara,
żeby mu spalili sklep, żeby dostał cegłą w łeb, żeby mu się córka z czarnym i w ogóle żeby miał marnie, żeby miał ejsa i raka, oto modlitwa Polaka.
Myślę se, Litwini? Jacy Litwini myślę? Bo nie zrozumiałem. Cały wieczór myślałem. Wreszcie mnie olśniło. Skąd Litwini wracają? Dobrze mówię?
Mhm.
Najpierw nie zrozumiałem. Wracają z wycieczki. Nocnej, nawiasem mówiąc. Myślę se, zapukam, bo sąsiad do mnie wierszem, a ja jak głąb ciemny. Skąd Litwini wracają? Chyba nie zbudziłem.
No właśnie spać się kładę.
Se myślę, Litwini. Nie wytrzymam do rana. Pójdę i zapukam i powiem, że Litwini wracają z wycieczki.
No dobrze, już Litwini, już mi pan powiedział i chciałbym się położyć.
A, przepraszam bardzo, ale nie ja zacząłem z tymi Litwinami. Pyta pan, skąd Litwini, więc ja odpowiadam. Chyba o to chodziło. To dobre, Litwini.
Tak tylko powiedziałem, chuj tam z Litwinami.
No panie, jak to chuj tam? Najpierw pan zaczyna, a potem się pan wścieka? Dobrej nocy życzę.
Ała! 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 Ała!